Witajcie na kanale game not over kropka p l, z tej strony Paweł i dzisiaj zaprezentuję Wam grę Angle Isle. Jest to produkcja, która okazała się tylko na iPhony i kosztuje ona niespełna trzy pięćdziesiąt, tak więc jest to mała produkcja, którą przyjdzie nam zapłacić też dość małe pieniądze. W grze sterujemy właśnie takim ptakiem niebieskim. Naszym zadaniem jest zbieranie tych czerwonych rąbów. Praktycznie nie wiadomo, co to jest, być może to jest jakiś pokarm, którym żywi się właśnie ten ptak. I jeżeli zbierzemy wszystkie, to otrzymujemy taki specjalny wiatr pod koniec poziomu, dzięki któremu możemy przelecieć na kolejną wyspę. Na dole właśnie prezentuje się rekin, który chce nas, nas pożreć i musimy na niego uważać podczas naszej rozgrywki. Na późniejszych poziomach trudności jest także dwóch rekinów, przez co rozgrywka jest naprawdę <laughs> bardzo utrudniona. Być może to wydaje się podczas oglądania, że to jest naprawdę bardzo proste. Gra naprawdę potrafi pokazać pazurki i nieraz przyjdzie nam się zdenerwować. Podczas, nas-, podczas naszej śmierci są checkpointy, jednak tylko na danym poziomie, czyli na danej wyspie. Jeżeli jesteśmy teraz na przykład na czwartym poziomie, to jeżeli zginiemy, to właśnie zaczynamy od tego momentu, a nie jak yy, na przykład zdobywamy trzy czerwone rąby, czy, czy cztery nawet. Pierwszy poziom trudności jest dość banalny, nie wys-, wystarczy tutaj po prostu mm, czasami ruszyć głową i yy, żeby nam troszeczkę czasami dopisało szczęście, ponieważ te późniejsze są naprawdę bardzo trudne. O, być może teraz Wam je pokażę. Sunset ustawimy sobie. Jak widzimy, zmieniła się po prostu tutaj oprawa y, audio. Tutaj teraz popełniłem taką gafę, bo chciałem zobaczyć, co tam się znajduje. Niektóre poziomy mają jakieś <laughs> po prostu takie y, level designy, że trzeba tam po prostu zobaczyć, czy nie znajduje się y, właśnie to jedzenie, nasze punkciki. I tutaj występuje taki problem, że musimy doskoczyć do niektórych właśnie tych elementów. Nie wspominałem chyba wcześniej, mamy tu jakby takie cztery elementy niebieskie. One symbolizują to, ile możemy oddać skoków. Jeżeli raz naciśniemy, to nam ubywa o jeden. Jeżeli będziemy mieli zero, to niestety nasz ptak nie może unosić się w powietrzu, przez co mm, wzrasta szansa, że po prostu zginiemy. Najlepiej jest y, stosować taką technikę, że naciskamy ten przycisk rytmicznie, przez co y, nasz ptak znajduje się już na określonym pułapie. Jeżeli naciśniemy znowu w odpowiednim momencie, y, utrzymamy ten y, nasz poziom, a być może nawet zlecimy jeszcze wyżej.
Być może wydaje się to skomplikowane, jeżeli jednak sami będziemy grali, to gameplay jest naprawdę bardzo przyjemny i bardzo szybko zrozumiemy, o co w tej grze chodzi. Gra posiada także integrację z Game Centerem. Osiągnięć jest mało, ale żeby je po prostu odblokować, naprawdę trzeba będzie się natrudzić przy tej grze bardzo długo i spędzić przy niej naprawdę wiele, wiele godzin. To oczywiście tak, słowem wstępu dla wszystkich fanów, łowców osiągnięć, którzy chcą mieć wszystko po prostu odblokowane. Tak więc jeżeli myślicie, że ta gra jest naprawdę bardzo przyjemna i przyjdzie łatwo odblokować osiągnięcia, to się ktoś może naprawdę grubo pomylić. No dobrze, i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o gameplay z tej gry. Zapraszam Was do przeczytania tekstowej recenzji na videotesty kropka p l oraz napisania jakiś komentarz, co sądzicie o tej grze. Byłoby mi bardzo miło. Tak więc dziękuję i trzymajcie się do następnego odcinka.